Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Paweł Korzen, jestem dyrektorem Zespołu Szkół Politechnicznych i absolwentem trzynastej edycji APLO. Niestety nie mogłem z Państwem dzisiaj być, w związku z tym postanowiłem wysłać Państwu kilkuminutowe przesłanie, czym jest naprawdę APLO. Gdy Zosia Dzik zapytała mnie, czy mógłbym opowiedzieć Państwu o APLO, to szczerze się ucieszyłem, bo jest to inicjatywa, którą, e, którą nie tylko przeżyłem, ale również chciałbym Państwu ją polecić. Polecić tym wszystkim, którzy pragną rozwoju swojej organizacji. To nie samo szkolenie, to instytucja, to filozofia, to ludzie, to wsparcie, to też cała przygoda. Mam świadomość tego, że dzisiaj komunikacja w moim zespole jest na najwyższym poziomie. Cechuje ją lojalność, cechuje ją rzetelność, cechuje ją merytoryczność i to, o co bardzo długo walczyliśmy, prawda. Komunikujemy sobie prawdy, bo one są niezwykle ważne nie tylko w życiu zawodowym, ale również w życiu osobistym. Lubię porównywać APLO do góry. A mianowicie, gdy przyjechałem do Warszawy na swoje pierwsze szkolenie, miałem właściwie takie poczucie, że chyba jest to jakieś kolejne szkolenie, które jako dyrektor szkoły po prostu odbędę. Ale spotkałem fantastycznych ludzi, Marka, Tomka i Zosię. I oni na dole tej góry powiedzieli: słuchaj Paweł, jak masz ochotę, to zaprowadzimy Cię tam na szczyt i pokażemy Ci nowe horyzonty. Pokażemy Ci coś, o czym być może wiesz, że jest, ale jeszcze tego nie zobaczyłeś. Nie jest samą istotą wejście na górę. Ważne jest to, kto z Tobą tam idzie i kto z Tobą tam zajdzie. Szkoła zmieniła swoje przestrzenie, a to się zmieniło między innymi dlatego, że zbudowaliśmy nowe projekty, a te projekty opierały się na filozofii między innymi APLO. Filozofii dobrej komunikacji, wzajemnego szacunku, uczenia się. Gdy słyszę pytanie, co mi dało APLO, to bardzo często powtarzam, że APLO dało mi ogromną siłę, ogromną moc. Jak Państwo widzą za mną e, scenografię, jesteśmy w szkole technicznej. Ja z wykształcenia jestem filologiem polskim, więc muszę mieć siłę, by prowadzić średnią szkołę techniczną w Głogowie, średnią szkołę techniczną w Polsce. W dzisiejszych czasach szkoła również musi nauczyć się pracować tak, jak pracuje się w przemyśle. Jesteśmy szkołą, która przygotowuje uczniów do pracy w przemyśle, dlatego też staramy się wprowadzać wszystkie wzorce, które niosą ze sobą zawsze sukces. Za mną pierwsza w Głogowie i pierwsza w Zagłębiu Miedziowym nowoczesna pracownia robotyki, zbudowana razem z firmą Zitek Brose. W dzisiejszym scyfryzowanym i stechnologizowanym świecie najważniejszy jest człowiek.
Okazuje się, że za każdym sukcesem, małym i dużym, stoi człowiek. Aplo nauczyło mnie, że sukcesy osiąga się dzięki temu, że tworzymy więzi, tworzymy sieci, tworzymy wzajemne zrozumienie i szacunek. Tego nie da się osiągnąć bez dobrej komunikacji, bez do-, dobrej motywacji. Tego też nie da się osiągnąć jako przywódca bez poznania samego siebie. Z tego miejsca pragnę podziękować Zosi, Markowi i Tomkowi za tę fantastyczną podróż, którą mnie ze sobą zabrali. Dziękuję Wam, bo to naprawdę odmieniło moje życie. Idąc za głosem serca, w kolejnej edycji Aplo będziecie mieli moich dwóch fantastycznych nauczycieli, którzy są liderami swoich małych i dużych projektów. Proszę Państwa, żegnając się z Państwem, chciałbym, żeby Państwo rzucili okiem na scenerię za mną. To mapa Europy, która pokazuje powiązania mojej szkoły ze szkołami europejskimi. Siedem państw, w których głośno jest o Aplo. Za każdym razem, gdy spotykamy się z nauczycielami z innych krajów, mówimy o tym, że w naszej Polsce, w naszej ojczyźnie jest instytucja, która aktywnie zmienia edukację. Bardzo często ci koledzy dyrektorzy mi zazdroszczą tego, ponieważ nie doświadczyli tak intensywnego i tak fajnego i twórczego treningu. Aplo było przygodą i podróżą w głąb swojej duszy. Było podróżą, która, mogę jasno powiedzieć, ukształtowała mnie i zmieniła moje podejście do zawodu.